Hola, hola, bienvenido a otro video de Mexico, czyli cześć i witamy na kolejnym wideo z Meksyku. Tym razem troszkę postanowiłem wybiec z materiałem do przodu, czyli nie wrzucać czegoś, co idzie chronologicznie jak do tej pory. Zaczniemy sobie znowu od mapki, bo tak przeglądałem szoty z drona, które zrobił dla mnie mój kolega Paweł, którego serdecznie pozdrawiam. Siedzę sobie, zajadam aba enchilada, czyli bób z chili. Dosyć ciekawa przekąska. No i zauważyłem, że są tak fajne te nagrania, że w sumie może od razu bym sobie coś poskładał. No i tak spontanicznie wyszło, że zrzuciłem to dużo szybciej niż pozostałe. Także przeskoczymy teraz sobie do Puerto Escondido, czyli tu, gdzie jesteśmy już chyba trzeci, no 2,5 tygodnia. Prawie 3 tygodnie, jeszcze zostajemy półtorej, czyli równy miesiąc w Puerto i tutaj zacząłem uczyć się surfingu. Są to świetne plaże, bardzo dobre miejsca. Mam do dyspozycji deskę bardzo blisko plaży, dosłownie 200 metrów, więc korzystam, uczę się sam bez instruktora. Jest tu bardzo dużo ludzi pomocnych, można złapać jakieś tam porady i tak dalej. Także zapraszam do oglądania. No i tutaj po wyjściu z pokoju mam taką mapę na ścianie surf spotów na świecie. Tu mamy na przykład z takimi obrazkami Australia. Tu mamy opisane, jakie są fale, czy to dla początkujących, czy zaawansowanych, czy są rekiny nawet. O, to jest coś takiego, nie wiem, czy przyostrzy. Okej, ale to chodzi o rekiny. Tu na przykład koło Kamczatki jest, gościu pływa zamrożony. W Polsce. O, nie mamy tutaj nic zaznaczonego. Ale nas interesuje, gdzie jesteśmy teraz. W Puerto Escondido. W Puerto Escondido mamy, tu jest pokazane, kiedy jest sezon. A fale, legenda, fale są World Class Wave, czyli światowy poziom fal, fale bardzo duże i z piaszczystym dnem jest woda. Bardzo ciepło, czyli Puerto Escondido tutaj. Tu jak widać jest tego bardzo dużo dookoła wszędzie. O, Galapagos. Wolisz Barbados czy Galapagos? A najlepiej w chałupach, tylko że nie ma żadnego surf spotu w chałupach.
No, także co tu jest? Pros only, czyli dla prosów. No, ja nie jestem i też pływam. World Class Waves. A dla doświadczonych, dno piaszczyste, nie ma rekinów, woda bardzo ciepła. No, świetnie. No, z tego co wiem, Puerto jest jednym z najlepszych surf spotów na świecie.
No i zmierzamy do końca. Ja tutaj myślę, że może moje umiejętności są bardzo niskie jak na ten moment, ale myślę, że zanim stąd wyjadę, to trochę je podszlifuję. Może uda się złapać jeszcze jakieś ciekawsze momenty, ale ujęcia były na tyle ciekawe, że stwierdziłem, że fajnie będzie je wrzucić, bo ocean, klimat surferski są mega, także chciałem się tym podzielić, jak to wygląda. No i uczymy się. Do zobaczenia, cześć!